Paweł Stasiak podzielił się z fanami smutkiem. Przyszedł czas trudnego pożegnania. Paweł Stasiak przeżywa obecnie bardzo trudne chwile. Lider zespołu Papa D poinformował fanów w mediach społecznościowych o swojej stracie. W sobotę 17 grudnia musiał na zawsze rozstać się z ukochanym psem. Paweł Stasiak pożegnał czworonoga poruszającym wpisem. Moja piękna, dumna, lojalna i najwspanialsza dziewczynka, napisał. Lider legendarnego zespołu Papa Dance, obecnie Papa D, pozostaje w stałym kontakcie ze swoimi fanami w mediach społecznościowych. Paweł Stasiak publikuje nie tylko treści związane ze swoim życiem zawodowym, ale daje też się poznać fanom z nieco bardziej prywatnej strony. W sobotę 17 grudnia na profilach Pawła Stasiaka w mediach społecznościowych pojawiło się kilka zdjęć ukochanego czworonoga wokalisty. Lider Papa D poinformował swoich fanów o śmierci swojego psa. W poruszających słowach pożegnał suczkę, Wegę. Niestety, dziś nadszedł dzień, w którym Wegusia się z nami pożegnała. Mam nadzieję, że te wszystkie wspólne dni były dla niej tak wspaniałe, jak dla mnie. Na zawsze w sercu. Moja piękna, dumna, lojalna i najwspanialsza dziewczynka. Zostały najpiękniejsze wspomnienia. Kropka. Taką Wegusię zapamiętam na zawsze, napisał Paweł Stasiak na Instagramie. Zostały najpiękniejsze wspomnienia. Taką Wegusię zapamiętam na zawsze, dodał muzyk i opublikował na Facebooku jeszcze kilka archiwalnych zdjęć ze swoimi czworonogiem. Nikt, kto sam nie przeżył straty ukochanego zwierzaka, nie zrozumie żalu i pustki, jaka pozostaje w sercu opiekuna. Fani Pawła Stasiaka wykazali się jednak ogromnym zrozumieniem i starali się wesprzeć go ciepłymi słowami. Cudna. Trzymaj się, Paweł. Ściskam cię mocno. Wiem, jak boli, gdy odchodzi ukochany zwierzak. Bardzo mi przykro. Pożegnanie psiego przyjaciela jest bardzo trudne. O Boziu, jakie to straszne, serce się kraje. Tak przykro. Piszą internauci pod wpisami Pawła Stasiaka. Paweł Stasiak, lider legendarnego boys bandu Papa Dance, opowiada o walce z podstępną chorobą. Zostałem przebadany od góry do dołu. Nie żyje twórca zespołu Papa Dance. Poruszające wyznanie chorego polskiego gwiazdora. Zaczęło się od bólu karku i głowy.